2019 rok był dla mnie przełomowym, dlatego że w tamtym roku przyswoiłem podstawową wiedzę odnośnie odżywiania, jak i aktywności fizycznej, a dokładnie treningów siłowych, żeby zmienić swoją sylwetkę, zadbać o zdrowszą sylwetkę, mieć zdrowe ciało. Jeżeli taka tematyka Cię interesuje, to zapraszam Cię do oglądania tego filmu. Zainwestuj troszkę czasu i oceń, czy mój kanał jest dla Ciebie, czy ze mną możesz też zmienić swoją sylwetkę, zmienić stan zdrowia swojej sylwetki. Zapraszam do oglądania. Witam Cię, siemanko, ja jestem Damian Walczak i zajmuję się promowaniem zdrowego stylu życia. Na samym wstępie chcę Ciebie poinformować, że nie jestem żadnym dietetykiem ani trenerem jeszcze. Jeżeli chcesz, poświęcisz czas oglądając ten film, być może zdecydujesz na subskrypcję mojego kanału i dowiesz się, ocenisz, że mój kanał jest dla Ciebie wartościowy. Ja w tym filmie będę chciał powiedzieć krótko o sobie, dla kogo jest mój kanał, jakie podejście mam do zdrowego stylu życia i jak ważna jest też umiejętność oceny własnego ciała, poznanie swojego ciała, bo różną mamy genetykę, różnie reagujemy na nawet zdrowe produkty w diecie, na daną aktywność sportową, dlatego to wszystko jest ważne, żebyśmy umieli to też ocenić, czy nasze ciało dobrze się w tym czuje, czy też nie. Można osiągnąć stawiane sobie cele, a mamy wiele możliwości, wiele narzędzi do tego możemy wykorzystać, dlatego mam nadzieję, że ten film będzie pomocny, a później cały mój kanał. Lecimy z tematem. Krótko o sobie to chcę tutaj powiedzieć, że po szkole średniej już jak mój styl życia trochę się zmienił. Cały czas były u mnie aktywność fizyczna, sportowa, piłka nożna, bieganie, treningi siłowe, ale nie było to w oparciu o wiedzę. Tak samo o odżywianiu też nie było w oparciu o wiedzę. I w momencie, kiedy jako dzieciak od 12 roku życia zaczynałem trenować treningi siłowe, sam sobie gdzieś tam zespawałem z dwóch kół od Passata i rurki sztangę, w stodole sobie zrobiłem ławeczkę i tam trenowałem, podciągałem się na drążku, jakieś hantle też nie miałem za ciężkie, ale sobie trenowałem. I to można było powiedzieć, że było systematyczne treningi pod kątem utrzymania zdrowia, a miałem też taką ponadprzeciętną, wyrzeźbioną sylwetkę z widocznymi mięśniami brzucha, dlatego że byłem aktywnym dzieciakiem, aktywnym młodzieńcem i przepalałem te kalorie i nie nagromadziłem na swoim ciele tłuszczu. I to się wszystko zmieniło, jak już skończyłem szkołę, zacząłem chodzić do pracy. No, różnie to było. Nieraz odstawiałem te treningi siłowe ze względu na pracę na 2, 3, 4 miesiące. Różnie były takie też dłuższe okresy w tych treningach siłowych w moim życiu, ale zawsze gdzieś do tych treningów wracałem, a teraz staram się utrzymywać je jakby systematycznie, ale tydzień czy dwa przerwy od treningów siłowych też jest dla nas bardzo wartościowe. I wracając tutaj do tego, że zatłuściłem się, to były już momenty, gdzie miałem 100 kilo, pamiętam, 101, prawdopodobnie 105 kilo było już na wadze, no ale znowu zacząłem gdzieś tam więcej biegać, znowu zacząłem trenować i też schudłem, znowu ta waga spadła poniżej 100 kg. Ale właśnie kluczowe znaczenie miało ten 2019 rok, gdzie ja przyswoiłem sobie tą podstawową wiedzę odnośnie odżywiania, jak i aktywności fizycznej, sportowej. I jak już w tamtym roku zmieniłem sylwetkę, pokażę Wam później zdjęcia, także oglądajcie i bądźcie wytrwali do końca. Zobaczycie moje zdjęcia, zdjęcia koleżanki, są efekty tego działania, także i u Ciebie mogą być też te efekty, tylko musisz być na kanale. Teraz jest dobry moment, żebyś zasubskrybował, zasubskrybowała z dzwoneczkiem. Przychodź na live'y luźnej pogadanki, na live'y treningów siłowych. Działamy razem, zmieniamy sylwetkę i dbamy o zdrowie sylwetki, zdrowie ciała. Wszystko na podstawie naturalnego działania. Niech to tak zostanie. Ok. Jak już później schudłem sobie, znowu będąc aktywniejszym, to i tak miałem problemy, żeby odkryć te mięśnie brzucha. I to właśnie zmieniło się wszystko. I to właśnie wszystko zmieniło się w 2019 roku. Jak już schudłem, to od tamtego roku utrzymuję tą sylwetkę. Zobaczcie zdjęcia, że najlepszą sylwetkę sam oceniam, miałem w 2021 roku. Nawet w tym roku, 2023, nie zszedłem do tak niskiego poziomu tkanki tłuszczowej, żeby była tak efektowna ta sylwetka, ale nic nie szkodzi. Być może za 2 lata będę miał lepszą, czy za 3 lata lepszą sylwetkę jak w 2021 roku, dlatego że prawdopodobnie zbuduję jeszcze kilogram, 2, może nawet 3 kilogramy mięśni, dlatego ta sylwetka też będzie inaczej wyglądać. Zawsze starałem się być aktywnym fizycznie, aktywnym sportowo, uprawiać te treningi siłowe, nieważne jaka praca była przeze mnie wykonywana, czy to była praca na nocne zmiany, czy to była praca zaczynająca się o 5 rano, o 4 rano. Teraz też w różnych godzinach zaczynam pracę. Mogę zaczynać pracę o 4, o 5, o 6, o 8 i o 11 godzinie. Także co tydzień nieraz zmienia się rozpoczęcie tej pracy i widzicie, że cały czas utrzymuję taką sylwetkę. Dlatego to wszystko gdzieś, o czym ja mówię na swoim kanale, ma sens i dlatego wydaje mi się, że powinniście zwrócić tutaj uwagę na mój kanał. A ja jestem szczerą osobą, nie mam zamiaru tutaj zarabiać w nie wiadomo jaki sposób, żeby tylko nałapać subskrybentów, sprzedać im jakiś produkt i być może za pół roku, za rok czasu zniknąć z YouTube'a, bo zarobiłem pewien hajs, pewną pulę pieniędzy, otrzymałem wolność finansową. Ja chcę tu działać, bo to mi sprawia radość.
To jest moje nowe hobby. I mam nadzieję, że to jest dla Was wartościowe, że nieważne jaką pracę wykonywałem, czy była mniej aktywna, więcej aktywna, siedząca praca, bo na przykład jazda na wózku widłowym to jest pracą siedzącą, może bardziej aktywna jak siedząca za komputerem, ale i tak dalej siedząca, tak? Mniej kalorii się spala. I nieważne jaka praca była wykonywana, utrzymywałem, można powiedzieć, sylwetkę ponadprzeciętną ze zdrowym zatłuszczeniem swojego ciała. I mam nadzieję, że to Wam wystarczy. Reszty dowiecie się o mojej osobie, jak będziecie na live'ach, będziemy się poznawać. Do zobaczenia. Teraz jest czas, żeby powiedzieć Wam z mojej strony, jak to wygląda, dla kogo jest mój kanał, kogo ja chcę motywować do zmiany sylwetki, a przede wszystkim do zmiany stylu życia, żeby zadbać o tą zdrowszą sylwetkę, żeby być odporniejszym na choroby w okresie jesienno-zimowym. I tak naprawdę ja tu nie mam żadnego limitu wiekowego. Czy to jeśli chodzi o dzieciaki, czy też o osoby starsze, dla każdego jestem w stanie tak wszystko poukładać, żeby człowiek był zadowolony. Wiadomo, tu będzie miała znaczenie też genetyka, bo niektóre osoby będą ciężko mogły budować masę mięśniową, jeśli chcą to na przykład robić mężczyźni. Niektórzy będą mieli problemy ze spalaniem tkanki tłuszczowej na swoim ciele, tak? Zależy też wszystko, jak wy do tego będziecie podchodzić, czy będziecie spokojnie nad tym pracować, czy dacie sobie odpowiednio luzu do tego i czasu, żeby te efekty przychodziły później, czy będziecie niecierpliwi, będziecie się stresować. To będą pewne utrudnienia, dlatego to jest ważne, żeby odrobić pewną też pracę pod kątem psychicznym, żeby to wszystko zrozumieć, żeby nie było tak, że jak jest w tabelce napisane, tak musi być, pewne strefy czasowe są i to się musi dziać. Nie, nieraz my w życiu też nie możemy realizować swoich planów, założeń, wyskakuje coś niezapowiedzianego i musimy pewne rzeczy pozmieniać. Ja też nie zawsze mogę trenować, kiedy chcę. Nieraz jestem za bardzo zmęczony po pracy, nieraz nie spałem w nocy, nie zregenerowałem się tyle, ile potrzebowałem. Dlatego to wszystko musi być na luźno i przede wszystkim dla osób, które chcą tak jakby amatorsko dla siebie zmienić sylwetkę, zadbać o zdrowie ciała. Nie są żadnymi zawodowymi zawodnikami, bo to już jest szczebel wyższy. Ja bym potrzebował studia zrobić w tym kontekście, dlatego nie jestem wszystko wiedzący, nie uważam się za żadnego fachowca, dietetyka, trenera i o tym Wam tu mówię, że żadnych takich tytułów też nie mam, dlatego ja uważam, że mój kanał jest dla zwykłego człowieka, który chce zadbać o swoje ciało, który szanuje swoje ciało i krok po kroku, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu, rok po roku chce pracować nad przedłużeniem swojego życia i żeby te życie było dla niego przyjemne, przede wszystkim w zdrowiu, w szczęściu. A o resztę, jak będziemy zdrowi i szczęśliwi, to już sobie zadbamy.
Podejście do tego stylu życia jest bardzo ważne, bo jeżeli Ty dasz sobie czasu, to masz pewien komfort pracowania nad tym, tak? Jeżeli dasz sobie za krótki czas i dzień po dniu, na przykład tydzień będziesz chciała schudnąć 2 kilo i waga z dnia na dzień nie będzie spadać, no to Ty już masz stres, a stres będzie powodować, że może nawet ta waga zacząć rosnąć, bo ciało zacznie denerwować się, świrować, negatywnie reagować. Tak samo nerwy. To też wszystko, stres, nerwy, to mają bardzo duże oddziaływanie, takie zachowania na nasze zdrowie, a my przede wszystkim skupiamy się na zdrowiu naszego ciała. I dlatego powinniśmy się skupiać nad tym, mieć takie podejście do tego całego stylu życia, że my mamy dużo czasu na osiągnięcie swoich celów, ale jeszcze z tyłu głowy mamy zakodowane, że ten czas może się wydłużyć. My musimy też weryfikować, oceniać to, jak my pracujemy, czy my każdego dnia robimy krok do przodu, czy też są takie dni, gdzie na przykład stoimy w miejscu. Musimy sobie usiąść, żeby odpocząć, bo na przykład jesteśmy przemęczeni całym tygodniem pracy, tym deficytem nawet kalorycznym na odchudzaniu i musimy przez ten weekend, sobotę, niedzielę poleżeć, pospać, odpocząć. Nawet nie zadbamy o ten deficyt kaloryczny, a będziemy na zerze kalorycznym, ale ładujemy baterię na kolejny tydzień, na kolejne tygodnie, żeby działać dalej. I to jest właśnie to rozsądne podejście do stylu życia, dawanie sobie czasu, zrozumienie, że nie wszystko jesteśmy w stanie robić tak, jak to się mówi w książce jest napisane, tak? Dlatego teoria jedno, ale praktyka to jest drugie i nie zawsze kto jak coś opracuje w teorii, to druga osoba będzie mogła to wszystko punkt po punkcie zrealizować w praktyce. I to jest bardzo ważne. O tym powinni dietetycy uświadamiać, o tym powinni trenerzy personalnie uświadamiać, żeby to dane osoby wiedziały, bo szczególnie osoby początkujące tego nie wiedzą. Jest masa, dużo informacji dla osoby początkującej w tej tematyce i jak ja nieraz z jakimiś osobami rozmawiałem po godzinie, po 2 godzinach, to te osoby już do mnie się nie odezwały. Dlaczego? Bo ja podejrzewam, że było przerost informacji na jednej rozmowie i po prostu dostali bólu głowy. Oni stwierdzili, że oni nie podołają temu, żeby to ogarnąć i się nie odzywali. Być może też się nie odzywali, być może nawet nic nie napisali, nie pytali więcej, o co w tym wszystkim chodzi, nawet nie podziękowali. Być może wstydzili się, czuli się niekomfortowo, że ja w jakiś sposób będę z ich się naśmiewał, czy jakoś negatywnie o nich pomyślę. Nie, ja wiem, co dana osoba może przejść. Sam pewne momenty też negatywne miałem w swoim życiu, w tej pracy całej, ale co jest najważniejsze, zawsze ja każdego jestem w stanie zrozumieć, podchodzę zdroworozsądkowo do tego i staram się, żeby było tak, jak Tobie najbardziej odpowiada. Zawsze chcę też Tobie doradzić, żeby dla Ciebie było dobrze. Zapomniałbym. Muszę Wam pokazać zdjęcia teraz. Kilka zdjęć, jeszcze wytrzymajcie chwileczkę. I tu Wam muszę powiedzieć, że jest to moja sylwetka z lat 2018 roku, 2019 roku. Tu gdzieś miałem na tej sylwetce tak 90 kg, może 92 maksymalnie. I w maju, 5 maja dokładnie zrobiłem zdjęcia i tu macie zdjęcie na pełnym wdechu powietrza, bo całkiem inaczej wygląda sylwetka, gdy wypuścimy powietrze i to zaraz zobaczycie na kolejnych zdjęciach, a całkiem inaczej, gdy jesteśmy na wdechu powietrza. Sylwetka początkowa, 5 maj 2019, na pełnym wdechu powietrza 89,3 kg. Tak naprawdę zaczynałem od 89,9 kg. Ale w tym dniu miałem taką wagę i taką zapisałem też tutaj, dlatego że jestem z Wami szczery. Jak jest tak, to jest tak i też staram się wyjaśnić, dlaczego tak jest. I tu 30 czerwiec, koniec odchudzania, 82,5 kg. Teraz zobaczycie, to jest sylwetka tak samo na pełnym wdechu powietrza, a teraz macie sylwetkę na wypuszczonym powietrzu. Nawet to jest zapisane, że jest powietrze wypuszczone. Całkiem widzicie, jest inny wygląd sylwetki. No i teraz przyszedł czas, żebym pokazał Wam, jak sylwetka się zmieniła. 2018-19 rok, jak zacząłem odchudzanie, tutaj jest już zmiana tej sylwetki, powietrze wypuszczone. No a tutaj zaraz jeszcze wyłączę swoją kamerę, żebyście widzieli dokładnie, jak to wygląda w 2021 roku. I od tamtego czasu uważam, że nie miałem lepszej wyglądowo sylwetki, a od 2019 roku w okresach jesienno-zimowych nie choruję. Jeżeli mam jakieś przeziębienia, to bardzo krótko one trwają, 2, maksymalnie 3 dni. Nie tak jak we wcześniejszych latach, gdzie chorowałem po tydzień, 2, nawet 3 tygodnie, leżałem w łóżku z gorączką, antybiotyki, nie antybiotyki. No a tutaj chcę jeszcze zaznaczyć, że jestem coraz starszy, dlatego no, ciało coraz starsze, a coraz silniejsze, mocniejsze. No sami sobie odpowiedzcie, co ma na to wpływ. Bo ja uważam, że rozsądne, zdrowe odżywianie i aktywność fizyczna, wysypianie się, regeneracja, to wszystko tutaj ma na to wpływ. Jeżeli tak wygląda sylwetka, tu jeszcze Wam rzucę te zdjęcie moje jedno. Te zdjęcie bardzo lubię.
no, uwiecznienie mojej przemiany całej, tak? I co jest jeszcze ważne, ja nie używam żadnych programów do obróbki zdjęć. Ja nie robię Photoshopu. Jeżeli już, to staram się, żeby odpowiednio padało jakieś oświetlenie, odpowiednie ułożenie też telefonu. Żadnych filtrów w telefonie też nie używam, dlatego możecie zobaczyć po szumach nawet tutaj wszędzie, że są szumy, tak? Że nawet nie są dobrej jakości te zdjęcia, nie są wyrobione. Także kto się zna na zdjęciach, to zaraz wyczai. Żadne nie są też przekształcenia. Tu są może takie przekształcenia, dlatego że jest powiększone te zdjęcie. Ale jeżeli jesteście niedowiarkami, potrzebujecie potwierdzenia, to zapraszam Was na live. Ja na live'ach już robiłem pomiary ciała w okresie odchudzania. Pokazywałem, jak obwody ciała spadają, jak waga ciała się zachowuje. Te live'y są zapisane na kanale, możecie oglądać. I teraz przejdźmy jeszcze do koleżanki. Na początku tutaj wyszło u niej cała ta droga, jaką przeszedła, tak, ona jeszcze rzuciła na początku tego odchudzania, a zaczęła 30 grudnia 2019. Także ja też byłem świeżo po zapoznaniu tej całej wiedzy, jej przekazałem i ona też zaczęła pracować sobie nad tym. Bardzo dobrą robotę wykonała, muszę powiedzieć. Dużo zaczęła szukać przepisów, dużo zaczęła sama gotować, sama mi nawet wysyłała jakieś nowe przepisy, produkty jak znalazła w sklepie. Także ja byłem z niej bardzo, bardzo zadowolony. No i widzicie, jak się ważyła. Też się nie ważyła za często, bo jej powiedziałem, jeżeli będziesz się ważyć za często, możesz się stresować, a tak ty masz pilnować kalorii, być aktywna i sobie szukaj przepisów, działaj, gotuj, bo gotowanie to też jest pewien sposób na wypracowanie deficytu kalorycznego, bo dzięki gotowaniem spalimy też kalorie. I tu cała jest linia wykresu, jak jej waga spadała. W okresie długoterminowym waga spadała, tu gdzieś może lekko podniosło się, ale dalej spadło, tak? Na początku był szybki spadek, później lekko się podniosło i znowu spadek. Także widzicie, że 11,4 kg Natalia sobie zrzuciła. W pewnym momencie waga stanęła chyba na 3 tygodnie, ale później poleciała dalej. I tutaj teraz Wam zaprezentuję jej sylwetkę, jej zdjęcia. To jest zdjęcie sprzed odchudzania, 30 grudzień. To jest w trakcie, nie wiem dokładnie w którym miesiącu. No i to jest na końcu. No to porównując te zdjęcia, no można powiedzieć, że są różnice już. Tutaj te ciało wygląda naprawdę lepiej i już naprawdę nawet dla niektórych facetów może być też takie, no, atrakcyjne, powiem. Atrakcyjne, no. A tutaj, no niestety już jest tragiczny stan. Tu był tragiczny stan tego ciała. To muszę przyznać, to aż mi się smutno robi, no ale Tak to nieraz wygląda. W szkołach nas tego nie uczą, tych podstaw, jak zadbać o siebie. I tak samo sylwetka bokiem. Początkowy stan. Tu gdzieś w połowie, bo widać, jak ten brzuch się nawet podniósł. Tutaj opada, tu się podniósł. No a tutaj ten stan końcowy już lepiej. Wiadomo, tutaj też trzeba popracować nad wyprostowaniem sylwetki, trochę miednicę ściągnąć do góry, łopatki do tyłu jeszcze podciągnąć, żeby sylwetka... Ale to postawa sylwetki to jest już inna tematyka. Mam nadzieję, że naprawdę ten film był dla Was pomocny, że oglądaliście go do końca. Wyraź swoją opinię w komentarzu na temat tego filmu. Ja jestem otwarty dla wszystkich, chcę zdyskutować ze wszystkimi. Wiadomo, każdy ma swoje racje, nikt nie musi mi wierzyć, ale podchodźmy z szacunkiem do każdej osoby, do każdej opinii. Ja nie chcę tutaj na nikim zarabiać. Nic nie mam do sprzedania. Jeszcze. Moim marzeniem to jest jakieś koszulki własne sprzedawać, ale to są produkty, z których Wy wiecie, że pieniądze, jakie wydajecie na dany produkt, w jakimś sensie i tak skorzystacie, tak? A jak napiszę jakiegoś e-booka, czy jakieś przepisy, to nie zawsze ktoś z tego będzie mógł korzystać, a mi chodzi o to, żeby jak ktoś już inwestuje swoje pieniądze, to żeby miał z tego jakieś zalety, żeby z tego skorzystał. Ok, to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie do końca. Wiadomo, co robimy. Subskrybujemy, komentarz zostawiamy, kciuka do góry i udostępnijcie znajomym, rodzinie, niech się dowie coraz więcej osób o moim kanale. A jeżeli nie wiecie, jak korzystać z mojego kanału, to zapraszam Was na live'y, luźne pogadanki. Ja Wam wszystko wytłumaczę, pokażę, jak można korzystać z mojego kanału, a nawet teraz jeszcze raz to szybko zrobię. Jeżeli oglądacie na przykład jakikolwiek film na moim kanale, niech to się tutaj zaloguje, to macie możliwość, jeżeli oglądacie ten film na komputerze, to macie możliwość tutaj na dole sobie zasubskrybować. Jeżeli wejdziecie, klikniecie w nazwę, no to oczywiście dzisiejszy film będzie tutaj się od razu odtwarzał dla nowych subskrybentów. Jeżeli będzie prowadzony live, to będzie tutaj live. I tu możecie też zasubskrybować i wszystkie moje media społecznościowe. Co jest ważne, zostawcie dzwoneczek przy subskrypcji i macie wartościowe zakładka playlisty. Te playlisty są stworzone przede wszystkim dla Was, jak i cały kanał. Ale jak mówiłem, bez Was nie byłoby i tego kanału. Tu możecie zobaczyć w zakładce społeczne zdjęcia różne, czy też zapowiedzi filmów, live'ów i co jadłem. No i oczywiście zakładka wideo, wszystkie filmy, jakie były nagrywane, możecie sobie pooglądać, czy to o treningach, czy o ćwiczeniach, czy o odżywianiu, czy motywacyjne. No i przeczytajcie jeszcze informacje. Tu też tak krótko o mnie napisałem, o swoim kanale. Także subskrybujcie i działamy.
Ja mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny, że zostaniecie najdłużej. Życzę Wam przede wszystkim szczęścia i zdrowia. Działamy razem nad swoim zdrowiem, pracujemy, sylwetki zmieniamy, pracujemy w ciszy, efekty niech zrobią szum. Nie przejmujemy się opinią innych, skupiamy się na swoich celach, bo zwykle jest tak, że jak coś zaczynamy robić, to dla innych jesteśmy jakimiś dziwolągami, coś nam odbiło, wydziwiamy, wymyślamy, ale jak już osiągniemy stawiane sobie cele, to oni później do nas przychodzą i nas pytają. I też, żebyście wy tego doświadczyli, bo ja tego doświadczyłem. Jakbym zwracał na innych uwagę, to bym nie był w tym miejscu, gdzie teraz jestem. Także strach jedno, ale pewność siebie i działanie nad swoimi celami to drugie. Przypinka, bicki, a jak chcecie zobaczyć, jak wygląda sylwetka, mięśnie brzucha, to zapraszam na live'y z treningów siłowych. Do następnego. Szczęścia, zdrowia życzę. Pozdrowionka.